Ja widzę, że pan minister Tomczyk niczego się nie nauczył. Nie rozumie, że jest granica, której nie wolno przekraczać, jeśli chodzi o partyjną propagandę. Dyskutujemy w parlamencie o naszym bezpieczeństwie, a pan nawet tej rezolucji chyba nie przeczytał. Pan tu nam mówił o rzeczach, które są albo nieobecne w tej rezolucji, albo stanowią margines tej rezolucji. A ja panu czytałem konkretne zapisy. Tarcza Wschód. Wie pan, było głosowanie w sprawie Tarczy Wschód. Sprawdziłem przed chwilą, 14 października 2021, kiedy było głosowanie, żeby budować jakąkolwiek zaporę na granicy z Białorusią. Jak pan głosował, panie ministrze? Ja sprawdziłem. Tomczyk, Cezary, był pan przeciw. No jak pan może tu mówić, że wyście popierali bezpieczeństwo Polski, że w sytuacji, kiedy Rosjanie przygotowali operację specjalną na naszej granicy, to że wy byliście jednością z polskim rządem, że byliście po stronie polskich obywateli na Podlasiu, Lubelszczyźnie. No niech pan nie będzie hipokrytą. Po prostu przeproście za to i nie popełniajcie tego błędu na przyszłość.